Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Palionowie. Słuchajcie, powiem wam szczerze, no nie będę wam owijał w bawełnę, dzisiaj będę miał mniej energii niż normalnie i też będę mniej po prostu rozrywkowy niż normalnie, z tego względu, że po pierwsze strasznie boli mnie głowa i to po prostu ja czuję, jakby mi ktoś wiertał po prostu w moją korę mózgową, no nie wiem, nie czuję się za dobrze, a po drugie, no nie wiem, jakoś tak samo poczucie, no spada mi po prostu, no czuję się beznadziejnie, najchętniej bym dzisiaj leżał w łóżku, ale odcinek dla was trzeba nagrać, prawda, więc dlatego się zebrałem, wstałem, jestem tutaj, no bo, no widzowie, wiecie jak jest, no ja po prostu lubię nagrywać, lubię wam dawać codzienną tam dawkę śmiechu, czy tam po prostu jakiegoś fajnego materiału, ale no po prostu dzisiaj, no nie jestem w stanie być w 100% sobą, dzisiaj choroba lekko przyjmuje mój umysł, ale mam nadzieję, że nawet tego nie zauważycie i będzie wam się oglądać dalej przyjemnie. Widzowie, subskrybujcie kanał, zostawiacie łapki w górę i wpadajcie na kidowice.pl, najlepszy serwer w Polsce! I w dodatku na Gamesa i na Plusa, na moje inne kanały i możecie w ogóle właśnie, zróbmy jeden test, dobra, bo ja wiem, że was tutaj, mordeczki, jest teraz dużo nowych osób, ja wiem, że dużo nowych osób mnie tak nie ogląda na co dzień, nie musicie, ja wiem, o co chodzi, ale słuchajcie, jeżeli jest ktoś, kto mnie lubi, to proszę tą serdeczną osóbkę, teraz tą duszyczkę świętą, żeby weszła na Instagrama, bo ja tam mam, zobaczcie, dowód rzeczowy, a, bo to jest odwrócony ekran, Fix Kanada to wam nie pokażę, ale mam 50,7 tysiąca obserwujących i ja jestem ciekaw, czy jesteśmy tam w stanie dzisiaj dobić do 51 tysięcy, te 300 osób, czy jest tutaj po prostu nowych, czy to dalej po prostu są stali widzowie, którzy już mnie tam obserwują, bo też tak może być. Ale jestem ciekaw, jestem po prostu bardzo ciekawy i chcę to sprawdzić, już dzisiaj właśnie rano nad tym myślałem. No i widzowie, no wpadnijcie na Instagrama, kto mnie tam nie obserwuje, zaobserwujcie, chociażby na jeden ten dzień. Ja chcę po prostu zobaczyć, czy tutaj po prostu są nowe osoby, które mnie jeszcze nie oglądały, czy jednak są same stałe mordeczki. Zobaczymy, czy grono na Instagramie się powiększy. A co będziemy dzisiaj robić, kochani? No bo jak doskonale wiecie, wczoraj zanieśliśmy do badania krwi krew moją Filipa i Xa, który jest oczywiście uwięziony w magicznej szybie. No i słuchajcie, dostałem dzisiaj odzew, dostałem tutaj skrzyneczkę, proszę bardzo, jest napisany szpital. Szkoda, że nie jest napisany szpital Palionowa, bo to może być, nie wiem, szpital jakiegoś innego miasta, innej wioski, ale okej, sprawdźmy, może mnie szukają. Dobra, a więc jest tutaj książeczka. Okej, mamy tak, dzień dobry. Pańskie wyniki są do odebrania w placówce. Pozdrawiamy szpital. No i to jest kompleksowa obsługa, za którą ja płacę podatki. Bardzo mi się to podoba. Proszę państwa, szpital dosłownie 24 godziny już zbadał tamte próbki, więc jest genialnie. Jestem ciekaw bardzo wyników, no zobaczymy, ale ja oczywiście po te wyniki, kochani, nie pójdę sam, pójdę oczywiście po nie z buconatorem, tylko czekajcie, aha, on tam jest, dobra, idę po niego i już tutaj, o!
O, sąsiedzie!
Siema Filipie! Siema Filipie!
Uuu, co tam?
Co tam, ty kurde, machasz łapą <laughs> jak jakiś, kurde, nie wiem. Ej, właśnie, ja mam do ciebie pytanie, chodź ze mną w jedną rękę, w jedno miejsce, bo chcę się ciebie coś spytać.
W jedną rękę?
W jedno miejsce, bo mi tą ręką machasz i żeś mnie zmylił z tropu.
A. Dobra.
Bo jest takie jedno miejsce, bo ja się chcę, czy ty lubisz nieporządek?
Gdzie jedziemy?
Lubię nieporządek. Ja już wiem, co chcesz się spytać.
Aha, no to by... No ja się chcę spytać, co to jest, czemu to tu dalej jest i czemu to nie zostało usunięte.
Wiesz, dlaczego tutaj jest dalej? Bo oszpeca to skutecznie domek taty hejtera, a ja nie lubię taty hejtera.
Ej, a jak ty zrobiłeś to, że to...
O! <laughs> Kichnąłem se.
A, zdrowie! A zdrowie, zdrowie!
O, drugi raz przepraszam, bardzo dziękuję za na zdrowie widzowie w komentarzach.
Zdrowie!
Oczywiście zaspamcie Dawidowi komentarze, niech tam ma teraz 4000 komentarzy na zdrowie. Dobra, no.
Nie, nie róbcie tego, widzowie. Nie, nie, nie róbcie tego.
I do wszystkich przypnie serduszko oczywiście, Dave.
Nie, nie, to już macie jak w banku, że nie, ponieważ ja, widzowie, jak dzisiaj nagram ten film, to ja od razu wracam do wyra na 24 godziny rehabilitacji mojej głowy.
Dobra, jutro to zrobi. <laughs> Jutro to zrobi.
A może ty byś, co? A może ty będziesz? Nie, to ja mam lepsze! Słuchajcie, widzowie, napiszcie jakiś komentarz pod moim filmem, a Filip ze swojego konta na YouTubie odpowie na każdy i to w inny sposób.
Aha, aha.
O, proszę bardzo, o.
Olololo, olololo, jasne. To ty nie klikniesz serduszka przy komentarzu, a ja mam pisać do każdego inną wiadomość?
Proszę bardzo.
No nie.
A, proszę bardzo, ja te serduszko kliknę, ale ty na nie odpowiesz. Nie zrobisz tego.
Zobaczymy.
<laughs> No właśnie.
Wytłumaczyć ci ten mechanizm?
No, znaczy bardziej nie mechanizm, a to dlaczego tego nie posprzątałeś?
Tego ci nie jestem w stanie wytłumaczyć.
No bo to jest tutaj, że tak powiem, lekki siw.
Słuchaj. Musimy zagrać. Zadaj mi pytanie.
Nie, ja w to... No to dawaj, okej, dobra. Ile to jest? Albo nie, Ziemia jest płaska czy okrągła, albo nie wiadomo.
Klęsła.
No co, kurde, wpadaj!
<laughs> Sam padaj!
Wpadaj! A co, masz teorię z butami na wklęsłą ziemię, ty?
<laughs> Mi się przypomniał ten właśnie ta teoria, no.
No to słucham tej teorii, jaka to jest teoria? Dlaczego Ziemia jest wklęsła?
A, no bo buty są zdarte na palcach i na piętach. Jakby była kulą, to byśmy mieli po środku zdartą, a tak jest wklęsła.
Mamy geniusza, mamy tutaj, widzę, geniusza po prostu, to jest człowiek...
Ale na pewno nie jest płaska, bo jakby była płaska, to by nigdzie nie były zdarte.
No a dlaczego twierdzisz, że Ziemia nie jest płaska?
No bo...
Ja myślę, że jest płaska. Mam na to dowód.
A o który świat pytasz? Minecraft czy o nasz realny?
Mam na to dowód. A realny!
Bo Minecraft jest płaski.
Ja mam na to dowód, że... Ja mam na to dowód, że jest ten.
Masz na to dowód?
Tak, no. Mam akurat dowód na to.
Jaki masz dowód na to?
A taka sieć kosmiczna NASA powiedziała kiedyś, że żadne zdjęcie Ziemi, które jest w internecie, nie jest prawdziwe. No i tutaj właśnie taki dowodzik. Chodź, Filipie, muszę ci coś pokazać.
Ciekawe.
To taki newsik odnośnie, tak, dodatkowo.
No.
Ja ci chciałem dać to. To dostałem dzisiaj. Dzisiaj dostałem taką wiadomość i ona jest ważna.
Dzień dobry, pańskie wyniki są do odebrania w placówce, pozdrawiamy szpital.
No. No i pamiętasz, co wczoraj tam dawaliśmy, nie?
Pozdrawiamy. No ta, pamiętam, no krew na testy.
No. Iś. No to w takim razie chodź teraz po tą krew. Zobaczymy, co tam wyszło. Jest tam też krew Xa, więc mam nadzieję, że wyszło coś, co nie, może jakiś jego słaby punkt, może jego jakaś, nie wiem, fobia, a może po prostu, nie wiem, no może ma jakieś niedobory we krwi. No musimy to sprawdzić, bo to wszystko może być przydatne do tego, żeby go pokonać, bo to oczywiście po to to robiliśmy, kochani. A ja swoją krew z Filipem sprawdziliśmy sobie tak po prostu dodatkowo, bo ja na przykład czuję się fatalnie, jestem ciekaw, co mi wyjdzie w badaniach.
Tak jest.
Zobaczymy. Tylko właśnie ona jest gdzieś na terenie placówki, czekaj, bo ja nie wiem, gdzie by to mogło być.
No pewnie tu.
Nie, tu nie.
Pokaż. Nie, to jest chyba do zwrotu po prostu ta nasza krew. Czekaj, tu? Nie.
Tu też nie.
Tu jest w ogóle ta beka dalej zniszczona. Dobra, czekaj, chodźmy do góry. Schody, schodami, schodami, parami.
Tam sprawdzasz?
O, jest tu, patrz, wyniki badań krwi. Elo!
O!
Wyniki Dawida, wyniki Filipa.
O. Wziąłem twoje wyniki.
Dobra, to ja wezmę twoje. Dobra, co my tu mamy? Dobra, to najpierw czekaj, to...
Pacjent ma minus 2 IQ.
Dobra, czekaj. Wyniki Filipa, debil. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, porównujemy.
Nie badamy.
Wyniki badań. Zdrowie, 78%.
Ty masz 100%.
Ja jestem kurde zdrów jak ryba.
Ale ja się czuję fatalnie, no to jest... To ja tam powinien mieć 15%, ale to jest wczoraj, czyli no...
Dobra, wyspanie.
86% masz.
56 masz. Dawidzie, ty musisz się o siebie bardziej zadbać, ty.
O kurde.
To serce na tobie źle działa.
Ja nie wiem, ja jestem dzisiaj tak niewyspany. Dobra, energia?
Dobra, energia.
85%.
No to ty tu masz 31.
No ja się naprawdę, ale widzicie, widzę, to jest odwzorowanie. A dobra, a siła?
<laughs> Ej, dobra. No dobra, <laughs> już wiem, co się szykuje. No, 21%.
<laughs> A ty masz 67%. Ej, to git.
To dalej więcej.
Ej, a co ty myślisz, że co to kurde będzie?
Okej. Nie, myślałem, że już tam mówisz, że jakby tak jakoby tam by było u mnie na przykład, nie wiem, 1%, nie?
Nie, jest 67, ale czekaj, wnioski u ciebie są: zalecamy spożywanie większej ilości warzyw i owoców.
No nie, no dobra. A ja jem dużo ziemniaków pieczonych.
Ziemniaki to jest nie, że pieczone, kurde, smażone.
Jest jak frytki. Dobra, u ciebie wnioski, uwaga.
No dobra, a wnioski u mnie, no.
No.
Dawaj.
Zalecamy więcej snu i lepsze odżywianie, żeby poprawić wyniki.
Kiedy ja mam więcej spać, jak doba ma tylko 24 godziny, a potrzeba 26, żeby podbić świat? Się nie da.
No.
To jest niewykonalne.
A czekaj, bo ci rzuciłem jeszcze drugiej stronie, przeczytałem.
A tam jest druga strona? A, dobra, ale to nie.
<laughs>
Dopisane tak chamsko, nie? Po prostu, że to...
Co dopisane? Co dopisane?
Dobrze, żeś to dopisał ewidentnie.
Sfałszowane badania? Co? Nieprawda.
Dobra, ale czekaj, bo ja tu mam lepsze wyniki. Czekaj, gdzie one są? Wyniki niezidentyfikowanego, ty. Czekaj, chodź tu.
Dawaj, dawaj, czytaj.
Chodź na świeże powietrze, bo muszę <gasps> zaczerpnąć świeżego powietrza, bo się źle czuję.
A, bo... Dla energii.
Dobra. Imię niezidentyfikowane. Wyniki badania. Zdrowie 120%. Wyspanie 130%.
Ile?
Energia 100%. Siła 180%. Co jest w ogóle? To jest dwa razy prawie normalniej niż u normalnego człowieka. Co jest w ogóle, ty?
On jest jakiś ponadprzeciętny.
Czemu ty mi fotę robisz?
Uśmiech. Proszę bardzo, na pamiątkę.
Ja tego nie rozumiem, widzowie. To jest po prostu jakieś dziwne, nie? No nie, no rewelacyjne zdjęcie. Po prostu wyszedłem na nim po prostu jak kawał buca ci powiem.
No, w końcu ty.
<laughs>
<laughs> Cały ty.
Dobra, czekaj, bo tam było jeszcze wnioski. Krew badanego była już...
Ten jest... Stary!
Co?
To jest zanotowane, dlaczego to było...
Czytaj kurde wyraźnie, a nie tak jakbyś miał, nie wiem, zapchaną gębę.
Ej, stary, mam coś mega mocnego chyba. Słuchaj to, wnioski. Krew badanego była już w systemie z Palionowa, ale zanotowano znaczny przyrost atrybutów. Osoba ta była bądź dalej jest na Palionowie. Czaisz to stary, czekaj!
Okej.
Chwila. Była już...
Czyli musimy zdobyć buty.
Po co ci buty?
No, atrybuty.
Nie wiem, ja po prostu, ja nie wiem, ja się poddaję, nie? Ja się poddaję, nie? Ja nie wiem, Strasburger wrócił z Familiady, nie? I trafił na Palionowo. A ty, ja nie mogę. Aaaa, to było, nie mogę, mam cringe na twarzy.
<laughs>
Mam taki wstyd. Ja nie wierzę.
Nie, nie kłam, nie kłam, rozbawiło cię to.
Mam taki poważny temat.
Śmieszne to było. Śmieszne to było.
Taki poważny temat.
Przyznaj, że cię zabawiło. Przyznaj, że cię zabawiło.
No nie bawiło mnie to. Nie bawiło mnie to w ogóle.
<laughs>
<laughs> Dobra, słuchaj. Bo to skoro to wynika, że krew badanego już w systemie spalionowa, no to stary to... To znaczy, że to jest stary ktoś jeden z...
Czyli wychodzi na to, że mamy impostora.
Ej, no na pewno stary, ale tu też jest napisane tam dalej, że była bądź dalej jest na Palionowie. Więc też ktoś kto był, a go nie ma już.
Kurczę, ile ludzi było. <laughs> To dużo.
Czekaj, no pytanie, czy tylko na tym, no chyba tylko na tym tu. No to Steve, Palionka, Herobrine był, ten...
Chłopie, no Lucyfer, no chłopie, do twojego muzeum się przejdźmy, to tam jest kurczę pamiątka wszystkich, co byli.
Ale nie, ale tutaj nie byli wszyscy na tym, nie? Wiesz, o co chodzi?
No dobra, ale to przeanalizujemy, kto był tu.
No.
Herobrine, Lucyfer też tu był.
Wiadomo, nie było, Palionobot był i Bobot jeszcze.
Palionobot. Bobot, tak. Patryk.
Ale nie, Bobot i Patryk i SpongeBob to jest Bobot i Palionobot.
Twoja córka. I twój stary.
No, ale nie, no, mojego starego akurat tutaj nie było, ty.
<laughs> Ja myślę, że to oni.
I, tak, no z pewnością, no.
<laughs>
A może Milki to była, co? Może coś o tym wiesz?
Może tak, ja nie kwestionuję, nie zaprzeczam.
No, czekaj, bo tych osób nie było. No to nie wiem, ej, no to dobra, no to tak naprawdę grono jest bardzo małe.
Wiem, kto na pewno to nie był.
Kto?
Ten tu.
Czemu to jest zdjęcie Xa? Dobra, nie wiem, pokaż, kto.
Ten tu.
Ten to nie był? No ja myślę, że on mógł być. Ja myślę, że on mógł być, ja myślę, że on mógł być.
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
No nie, no tutaj jest osób, no to tak naprawdę nie mam pojęcia w sumie kto. Kurde, ale sam fakt!
Gdzie jest zdjęcie Xa? Jakie zdjęcie Xa? A tu.
Ja nie wiem, sam fakt, że jest impostor wśród nas, nie wiem, to jest dla mnie niesamowite. Ja myślałem, że to jest kompletnie ktoś nowy. Ale to jest dziwne. Dobra, nie wiem, widzowie, powiem wam tak. Piszcie swoje spostrzeżenia w komentarzu, strzelajcie, kto waszym zdaniem to może być. No na razie nic więcej nie mamy, ale to, co mamy tutaj, to i tak jest mega dużo, bo przynajmniej teraz już wiemy, że X-em jest jedna osoba tak naprawdę wśród nas.